Zapraszam serdeczną koleżankę ode mnie z Instytutu, doktor Alicję Waszkiewicz z Uniwersytetu Warszawskiego. Temat: metodologia refleksyjna w badaniu wizerunku organizacji.
Dzień dobry Państwu. E, <coughs> Powiem słów kilka na temat, próbując zmieścić się w czasie, który już mi w sumie upłynął, na temat mojej refleksji teoretycznej, jak podejść do badania takiego fenomenu jak wizerunek organizacji. Wczoraj miałam przyjemność uczestniczyć w warsztatach prowadzonych przez doktora Kochana, gdzie zajmowaliśmy się tym praktycznie, ale od strony analizy wizerunku polityka. To, co mnie osobiście fascynuje <coughs> jako psychologa organizacji, ale też z racji tego, że pracuję w zakładzie Public Relations i marketingu medialnego, to bardziej badanie organizacji, analiza tego, jak postrzega się instytucje w jej otoczeniu społecznym, czyli u publiczności zewnętrznych oraz u pracowników. I od czego zacznę? No, tego, <laughs> co charakteryzuje badanie organizacji, w ogóle badanie wizerunku, a mianowicie, że zwykle zaczyna się od analizy samej rzeczywistości, czyli od tego, czym jest dana organizacja, a nie od refleksji metateoretycznych. Tak wczoraj też rozmawialiśmy trochę na przerwie, dzieląc się doświadczeniami. Każdy z nas był z nieco innej orientacji, był socjolog, osoba z resocjalizacji, u nas tak, medioznawcy, politolodzy. <coughs> I to jest fascynujące, jak wiele perspektyw badawczych znaczy zbierają te nasze spotkania. I to, co mnie zawsze ciekawi, to to, jak nieczęsto mimo wszystko dokonujemy takiej autoanalizy tego, z jakich perspektyw wychodzimy i jakich możemy użyć innych okularów do analizy pewnych fenomenów społecznych. Ja dlatego od razu jakby zwracam na to uwagę, gdyż tego dotyczyć moja będzie prezentacja, że w przypadku badania wizerunku organizacji będę optować za tym, iż często zależy de facto wynik tych analiz od tego, z jaką organizacją mamy do czynienia. Te, ta, ta grafika, jakiś obrazek, który znajduje się za mną, moim zdaniem pokazuje kilka ważnych elementów, których dotyczy badanie fenomenów organizacji. Mianowicie dlatego, że często w przypadku analiz z punktu widzenia P R-owca chodzi o to, żeby pokazać, że coś małego jest czymś dużo większym niż się wydaje. Z drugiej strony, tak jak tutaj jest zabawa z tym słowem Lego, z, odwołujących się do ego, czyli jakieś tam nawiązania do Znanych freudowskich, podstawowych, dawnych analiz psychoanalitycznych. Dotyka to moim zdaniem zawsze też obszaru, obszaru psychologii i tego, jak ludzie budują sobie obraz świata, czy za pomocą języka, o czym też mówiła pani profesor, też podkreślając, że jak istotne jest to znaczenie, tak? To, to jak budowane jest ten, to połączenie między rzeczywistością a tym, co się znajduje w, w naszych głowach. Z punktu widzenia jakby mojego, od razu też właśnie podkreślam tą moją orientację badawczą, ma to związek stricte z pragmatyką, a mianowicie z zastosowaniem tych badań do później i tych analiz wizerunku organizacji, do następnie do kreowania i próby zmiany tego, co ludzie myślą na temat wybranego składnika rzeczywistości, do którego mają dostęp w, w organizacji. Czyli to, to, jak wytwarza się ten obraz. To może być przy użyciu mediów i klasycznym oczywiście narzędziem są media relations i też się bada te wizerunki odbite w przekazach medialnych, ale nie tylko, na co, na co zawsze zwracam uwagę, że to mocno zależy od konkretnych grup publiczności, które mają do czynienia z obszarami organizacyjnymi, do których mają dostęp. Jak w przypadku klasycznym podziału na wizerunek wewnętrzny i zewnętrzny, pracownicy mają dużo większy oczywiście dostęp do pewnych informacji, inaczej kształtują się ich emocje na temat tego, jak postrzegają instytucję, w którą są związani, niż chociażby publiczności zewnętrzne, tak powiem, klienci. W przypadku uniwersytetów byliby to um, różnego rodzaju kontrahenci, czy też firmy współpracujące, um, więc to, to jest istotne. Ten podział od razu na pewno publiczności. I od tego się zaczyna, tak? Od tego spojrzenia bardziej od strony rzeczywistości, później idąc w kierunku analiz metodologicznych, jak to zrobić. No ale tak to, co mi się od razu narzuca, że skoro zaczynamy od tego, jak ludzie widzą obraz organizacji, w zależności oczywiście od bodźców, z którymi się stykają, od tego, jaki też w mediach jest wytwarzany obraz, <clears throat> skoro interesuje nas to, jak oni odczytują znaczenie, to moim zdaniem od razu nasuwa nam się no, raczej jeden obszar metodologiczny, dobrze Państwu znany, a mianowicie metodologie jakościowe. Dla mnie osobiście, i tu też od razu się do tego przyznaję, poza jednym z ciekawszych sposobów badania wizerunku organizacji są wywiady, fokusy, czy nawet zastosowanie technik projekcyjnych do analizy owego wizerunku, tak żeby dostrzec, jakiego typu obrazy u konkretnych publiczności powstają. Często są to obrazy zupełnie odmienne. Klasyką jest choćby zestawienie obrazu publiczności wewnętrznej, jaką są związki zawodowe organizacji, jaką jest chociażby kopalnia, a publiczności zewnętrznych, takich jak obywatele Warszawy, którzy muszą się zetknąć z manifestacją owych pracowników lub też polityków, znowu publiczność zewnętrzna. Zaczynając wobec tego od publiczności, <coughs> Idziemy dalej do opisu wizerunku, posługując się, jak mówię, metodami jakościowymi. Skłania mnie ku temu również to, że wizerunek jest no, dość takim amorficznym terminem, dlatego że y, można go sytuować w nurcie badań percepcyjnych. Ciekawe jest samo źródło tego, tego określenia, które już myślę też w tym kierunku nasuwa analizy właśnie w kierunku metodologii jakościowych, że jest to wyobrażenie, urojenie i marzenie, to co ludziom się wydaje na temat organizacji, a nie jak jest. Jeżeli odchodzimy, tak, od takiego klasycznego pozytywizmu i empirii, to wchodzimy znowu moim zdaniem w obszar metodologii jakościowych, badając owe wyobrażenia i urojenia, które, co jeszcze ciekawe, fluktuują, zmieniają się w zależności oczywiście od także zmian postaw odbiorców. Więc moim zdaniem to jest i też w przypadku zawodu P R-owca przekłada się to na ciągłą potrzebę monitorowania tego wizerunku, ażeby sprawdzić, jak wygląda owo urojenie w tym momencie, że to nie jest de facto rzeczywistość materialna. To jest nurt badań percepcyjnych i nie jest bezpośrednio uzależniony od tego, jak wygląda materia i realność. Dla mnie ta rozbieżność pomiędzy tożsamością i wizerunkiem, tym jak jest, a co można zrobić, pokazuje historia dobrze Państwu znana, akurat w przypadku tutaj wizerunku polityka, tego jak wyobrażenia publiczności, tego, że w pewnym momencie bywa, że człowiek, tu znowu tryb taki nieco psychologiczny, staje się niewolnikiem swojego wizerunku, może się skończyć, bywa, że i tragicznie. Także badamy wyobrażenia, urojenia i symbole, które jednak mają wpływ na rzeczywistość i nie są jakąś oderwaną filozoficzną analizą, ale są uzależnione od tego, jak dana publiczność rozumie fenomen organizacyjny. Jest mnóstwo definicji samego wizerunku. <clears throat> Jest to owa suma postaw, jest to obraz, to odzwierciedlenie. Najbardziej operacyjne wydaje mi się to, co Arpan, Rennie i Zewuska, to są teoretycy organizacji, także nie są to stricte P R-owcy, ale również socjologowie i psychologowie. Na samym końcu swojego jednego z ciekawszych artykułów na ten temat stwierdzają, że jest to badanie sumy postaw. Jeżeli tak, mamy wówczas składniki emocjonalne i zachowań i wiedzy na temat organizacji, co nam może nieco pomóc zoperacjonalizować samą tą koncepcję. Ale zwracam uwagę, że to zawsze są te asocjacje, to jest jakaś subiektywna wizja fenomenu instytucji u danych publiczności, która, skoro to suma postaw, ma przełożenie znowu na obszar behawioralny, co podkreślam ze względu na to, żeby nie było tak, że tylko sobie badamy, co ludzie myślą i że to nie ma związku z tym, co dalej się z tym dzieje. Państwo dobrze wiedzą, jak wizerunki polityków wpływają chociażby na wyniki wyborów. Także Jest to obraz fragmentaryczny, od niego zaczęłam, bo jak mówię, dla mnie to spojrzenie od strony rzeczywistości, czym de facto jest wizerunek, ma wpływ na to, jaką wybieramy do niego metodologię. I znowu, jeżeli jest się tym, tym jakby tym zbadaniem konkretnych, u konkretnych publiczności, tej mozaiki wizerunku, dopiero nam w ostateczności może dać coś takiego jak wizerunek organizacji. Więc jest to dość skomplikowane moim zdaniem, nie tylko jakby strukturalnie wyodrębnienie tych publiczności i tego, do czego mają dostęp, o czym możemy wnioskować, jak budują to znaczenie, żeby dopiero dalej móc przejść do wyboru metodologii, jaką jest dla mnie metodologia głównie jakościowa, a zwłaszcza interpretatywizm społeczny. <coughs> Ten subiektywizm i konstruktywizm, a mianowicie to ta orientacja, która podkreśla, że obraz organizacji jest jednak wynikiem tego, jak ludzie postrzegają rzeczywistość społeczną, a nie jak jest. No, dla mnie zdecydowanie, jak mówię, nakierunkowuje nas w kierunku metodologii antropologii organizacji, etnografii i konkretnych metod, takich jak chociażby wywiady pogłębione, ażeby dotrzeć do tych znaczeń u konkretnych przedstawicieli publiczności i tego, jak widzą oni obraz organizacji. Co można badać? Znowu, wychodząc z klasycznego tego metapoziomu na najpierw zidentyfikowania ontologii i metodologii badań, warto by sobie dookreślić konkretnie, jakie w przypadku orientacji chociażby od strony public relations czy teorii organizacji interesują nas byty społeczne, relacje i procesy w danej organizacji, po to, ażeby w pewien sposób przyznać się od razu na wstępie, że ze względów operacyjnych, praktycznych interesuje nas nie tylko czysty opis naukowy, ale również zakorzenienie go w możliwości jego później wykorzystania, zakorzenienie go w konkretnej organizacji, w konkretnej orientacji operacyjnej P R-u, który zajmuje się kreowaniem wizerunku na potrzeby zarządu i realizacji celów organizacji, co w pewien sposób dla mnie obiektywizuje też podejście badawcze. Nie jest to wówczas jedynie taki stricte próba obiektywizacji i unaukowienia opisu, ale zwracanie uwagi na ową praktykę zastosowania badań, jak to zwykle zwykło czynić chociażby public relations. Także z tych założeń, które Państwu przedstawiłam, z tego podejścia bardziej od strony jakby pragmatyki, operacjonalizacji tych publiczności, możemy dojść do wyboru konkretnej metodologii, która byłaby dla nas tą ramą procesu badawczego. Dla mnie, jak mówię, Byłaby to metodologia jakościowa. Co ciekawe, <clears throat> no poza tym, że są tomy oczywiście napisane na ten temat i trochę też jest pewnego rodzaju stereotyp, że no ci, którzy niekoniecznie z ilościówką sobie dobrze radzą, to idą w kierunku metod jakościowych. Tutaj socjologowie uśmiechają się, no tak, my mamy świetną znajomość statystyk, więc sobie dobrze radzimy. No a ci z innych, bardziej miękkich obszarów muszą korzystać z metod jakościowych. Jest coraz więcej i dobrych programów, które pomagają naprawdę uczynić w pewien sposób numerki z obszarów znaczeń. Także to, to myślę, że się zmienia i widzimy tą ewolucję przede wszystkim łączenia tych perspektyw. I myślę, że no, z, z, też o tym świadczy e, chyba e, ilość zgłoszeń na i dyskurs, i narrację, które no, niekoniecznie bardziej idą w tym kierunku. E, To, co podkreślam, to e, najbardziej jakby to, co wyróżnia te metody przy badaniu wizerunku, właśnie nie opis liczbowy, te małe fakty u konkretnych publiczności, jak oni widzą obraz organizacji dotyczący procesów, sytuacji, zachowań człowieka. Dopiero one układają nam tą dużą mozaikę, jaką jest obraz. I to, co jest ważne i co, do czego właśnie w podsumowaniu już teraz chciałabym przejść i co dałam też w tytule swojego wystąpienia, owa refleksja. Jest to klasyką jakby w przyjęciu metodologii jakościowej ten interpretatywizm, to, że to ja próbuję jako badacz odczytać interpretację i znaczenia konkretnych osób badanych. Na co zwraca metodologia jakościowa? To przede wszystkim niezwykła istotność podkreślenia tego, jaka jest też wizja badacza i jego rola, razem z jego uwikłaniami politycznymi, ideologicznymi, finansowymi, co moim zdaniem jest wciąż jakby nie dość podkreślane, zwłaszcza w, w opisach badań, z którymi się stykamy. Wiadomo, mówię o przyjęciu takiej perspektywy od strony jakościowej i refleksyjnej. To, co dla mnie jest ciekawe, że przy tych opisach od razu jakby na samym wstępie, często w, jakby w introduction, tak, w, w abstrakcję z badań, którym się można zetknąć, jeżeli ktoś przyjmuje taką orientację, jest w kilku zdaniach podkreślone, kim jestem jako badacz, skąd mam na to pieniądze, co na pewno wpłynęło na to, jak prezentuję wyniki i to jest ta refleksja, tak, i co było dla mnie ważne. I to przyznanie się, tak jakby chyba wciąż nieczęste u nas w, w naszym środowisku badaczy, a już chyba, że jak mówię, bardziej tych nastawionych na opis jakościowy, jest ową refleksją, którą sugerują niektórzy teoretycy tych najbardziej współczesnych badań jakościowych. No i To na to chciałam właśnie zwrócić uwagę, iż dla mnie metodologia refleksyjna, tak zresztą jak się zetknęłam w niektórych publikacjach, którą Alvesona chociażby, którą polecam, ten nacisk na opis i kontekst, nie tylko tego, jak w teorii ugruntowanej, tak, co mnie interesuje od strony osób badanych, tak, to co mówiłam w przypadku wizerunku, to jakby jest ta podstawa. Czymś jakby dodatkowym i ciekawym moim zdaniem, też do dyskusji poddaję, czy to jest możliwe również w naszych warunkach, jest to podkreślanie mojej własnej orientacji jako badacza, tak? Tego, że mu, moje jakby uwarunkowania miały na pewno wpływ na to, czym się sugerowałem i to przyznaję od razu publicznie. To jest źródło, które polecam bardziej osobom zainteresowanym to, tą, tą orientacją, gdzie dokładnie te najbardziej współczesne podejścia refleksyjne są zanalizowane. Ta ostrożna interpretacja i owe refleksyjne podkreślanie tego, skąd pochodzi moja wiedza, na jakie kodowanie się zdecydowałem. Jakby dookreślenie dodatkowe, poza tym, że jestem z takiego instytutu, z takiego wydziału, z takiej orientacji, ale jak mówię, ujawnienie tego, jak po, po, no, tych kulis samego badania. Tak? Po to, żeby w pewien sposób już tak bardzo subiektywną, paradoksalnie metodologię jakościową w pewien stopniu zobiektywizować, czyli przyznając dokładnie, co mnie zainspirowało, skąd miałem fundusze, jaki jest kontekst, z kim współpracowałem i skąd się wzięły również moje wnioski, tak bardziej od strony praktycznej. Także myślę, że to też podejście zyskuje w publikacjach zagranicznych. Jestem ciekawa, jak ono się przyjmie tutaj, czy nie zostanie w pewien sposób obezwładnione tym dyskursem ilościowym, z którym mamy do czynienia też w organizacjach akademickich, że wszystko musi być kwantyfikowalne, wszystko musi mieć cyferka i wykresik. Moim zdaniem to tak jeszcze bardziej otwarcie i pokazanie, jak wyglądał mój sam proces jako badacza, czy mojego zespołu badawczego, czy tworzenia na pewnego konsorcjum, tak, naukowego na tym szerszym poziomie, tak, z kim współpracowałam, jakie są ich backgroundy, znaczy te obszary zainteresowań, skąd oni czerpali wiedzę, czyli owe doświadczenia. I wydaje mi się, że gdzieś tam podsumowaniem takiego podejścia już na koniec jest też cytat z Herberta Blumera, który twierdzi, że to zawsze obraz przedstawiony także przez naukowców, a i Państwo wiedzą, że również w naukach ścisłych jest to tylko bardziej po prostu zobiektywizowane i przykryte. To jest świat empiryczny, który zawsze ma swoje źródło, tego nadawcę co dobrze wiemy w Instytucie Dziennikarstwa, że tam zawsze jest selekcja. Czym jest uwarunkowana, to jest ciekawe w metodologii rewelacyjnej dla mnie, w tym metaodczytaniu na przykład czyichś badań. Tak, skąd to się wzięło, to, to zainteresowanie, ten pomysł, to finansowanie nadaje jakby zupełnie inny poziom do interpretowania również tych wyników. Także my, myślę, że to może być ciekawa ścieżka podążania metodologią jakościową. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.